Chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców Gorzowa, jak i gmin ościennych na coroczne dni otwarte wodociągów gorzowskich. Potrwają one 3 dni od dnia dzisiejszego, to jest od czwartku do soboty. Jeżeli chodzi o czwartek i piątek, 12-13 czerwca, są to dni otwarte dla grup zorganizowanych, natomiast sobota od 8 do 15 jest to dzień otwarty dla wszystkich mieszkańców Gorzowa. Będziemy mogli zaprezentować Państwu produkcję wody od samego początku, poprzez cały obieg w środowisku miasta, aż po jej koniec, a więc oczyszczalnię ścieków w Łupowie. Jest to też mega okazja, żeby zobaczyć pracę naszych pracowników od kulis, żeby zobaczyć technologię, którą to używamy, jak również nowoczesny proces uzdatniania wody. Dni otwarte gorzowskich wodociągów są bardzo mocno powiązane również z naszą całoroczną akcją Pij wodę z kranu. Tak jak już wcześniej na poprzednich konferencjach informowaliśmy, zachęcamy naszych mieszkańców, jak mieszkańców gmin ościennych, do picia wody z kranu i stawiamy poprzez tą zachętę na ekologię, jak również na zdrowie, jak również na edukację.
To jest zakład największy nasz związany z produkcją wody, wybudowany w latach 70., przełom 80., gdzie produkujemy takie ilości wody, które w zasadzie mogłyby zaspokoić cały Gorzów i gminy ościenne, które obsługujemy. I znajduje się ten zakład na liście obiektów chronionych wojewody. Także w zakresie naszych dni otwartych jest możliwość zapoznania się z technologią oczyszczania ścieków, także obiekt chroniony z listy wojewody, a my poprzez naszą kadrę, która tam pracuje, umożliwimy i dzieciom, i w sobotę dla dorosłych indywidualnie zapoznanie się z technologią, zapoznanie się z obiektami, no i z naszą normalną, codzienną pracą. Szczególnie na oczyszczalni to robi wrażenie, bo są urządzenia, które są nie dość, że kubaturowo bardzo duże, jak na przykład wydzielone komory fermentacji o pojemnościach tysiące metrów sześciennych z zabudowanymi mieszadłami, które muszą całą tą objętość nieustannie mieszać. Są układy utrzymania temperatury w tych WKF-ach na określonym wysokim poziomie, rzędu 30-40 stopni. Także to się tylko tak wydaje, że to jest. Tam zachodzą procesy biologiczno-chemiczne, które powodują, że to wszystko my oczyszczamy do parametrów określonych rozporządzeniami, że odprowadzamy do środowiska to, co możemy odprowadzać w parametrach właściwych, że z tego powodu nie płacimy kar. Dodatkowo odzyskujemy z tych osadów biogaz, z którego produkujemy energię. Tam są kogeneratory. To są technologie już takiego wyższego stopnia i z tym mamy tę okazję pokazać, a nasi mieszkańcy, nasi odbiorcy mogą się z tym zapoznać.
Znajdujemy się tu na największym naszym SUW-ie w Gorzowie, SUW Siedlice. Jest to zakład, który produkuje największą ilość wody na całe nasze miasto i gminy ościenne. I będziemy pokazywać od samego początku, jak woda wpływa u nas na ujmowana w studniach podziemnych, wpływa na napowietrzanie, później płynie sobie na filtry, na zbiornik wody czystej i później już przez pompownię, którą mamy największą też na całe miasto i przez taką komorę rozdziału wypływa sobie na miasto.